Zamiast jedynie śledzić wiadomości z rozpętanej przez Rosję wojny, legionowscy włodarze oraz druhowie z miejscowej O S P starają się sprawić, aby były one coraz lepsze. Broni wysyłać Ukraińcom wprawdzie nie mogą, ale już sprzęt niezbędny ludności cywilnej i służbom ratowniczym jak najbardziej. Potwierdzili to w minioną sobotę, przekazując przyjaciołom z rejonu wyżnickiego kolejny specjalistyczny samochód. Tym razem pojechał tam odremontowany ambulans sanitarny marki Mercedes Sprinter. Dokonując oficjalnych formalności, szef delegacji ze wschodu nie ukrywał wzruszenia.
Низко склоняю голову перед вами, перед всіма жителями Legionowa за добру, добру справу, добрі люди, і тільки вместе ми, перемога буде разом. Слава Польщі і слава Україні! Честь!
Wiekowy bohater uroczystości, wysłużony ambulans, ochoczo przyjął wezwanie z Ukrainy i nie ma się czemu dziwić, bo dało mu ono drugie życie. Pierwotnie bowiem wycofana z legionowskiego pogotowia, posiadająca niesprawny silnik karetka, miała zostać zezłomowana. Zanim to jednak nastąpiło, przedstawiciele ratusza, służby zdrowia i strażacy usiedli razem, aby zastanowić się nad jakąś inną opcją.
No i powstał wtedy pomysł, że może nie złomować tego samochodu, tylko znaleźć jakieś rozwiązanie. No, w międzyczasie wybuchła wojna, co jeszcze bardziej zintensyfikowało te, jakby potrzebę tej pomocy. No i ludzie dobrej woli gdzieś się znaleźli, znaleźli silnik, chociaż nie było to łatwe. Znaleźli warsztat, który to naprawił, zapłacili za naprawę tego, tego samochodu.
Nasz budżet nie wytrzymałby tego. Tak jak już wspominał pan prezydent, pomogli ludzie dobrej woli, którzy przyczynili się do naprawy samochodu, do, do jego przywrócenia pełnej sprawności technicznej. Pomogła nam też również firma, która naprawiła, zmodernizowała sygnały pojazdu uprzywilejowanego.
Jedno jest pewne, uprzywilejowani czują się w Legionowie goście z zaprzyjaźnionego od lat z miastem rejonu wyżnickiego. Jak podkreślali, otrzymany w sobotę ambulans to już trzeci pojazd, który poprzez druhów z Legionowa trafił do ukraińskich ratowników.
Этот э, авто, samochód, який нам потрібен для э, госпіталя, для того, щоб надавати medical допомогу для тих людей, які у нас мешкають. Бо тому що наш повіт має і гурські гуралі, гуралі і такі рівнинні. І він такий буде дуже добрий для нашої, для наших людей врятувати життя.
Sam ambulans to jednak nie wszystko. Członkowie legionowskiej O S P postarali się od podłogi aż po dach wypełnić go przydatną swoim kolegom po fachu treścią.
W ramach współpracy ze Strażą Pożarną z miasta Wyżnicy yy, przekazaliśmy kolegom braci strażackiej umundurowanie, które yy, my żeśmy Wycofali z użytkowania, lecz jest dobrej, jeszcze dobrej jakości i mogłoby u nas służyć. Dostaliśmy, wspomógł nas marszałek województwa mazowieckiego, który przekazał nam nowe umundurowanie, więc mieliśmy możliwość przekazania użytkowanego do, przez nas sprzętu.
Na długiej liście strażackich podarunków znalazło się, jak wspomniano, między innymi sześć kompletów umundurowania, cztery kurtki dowódczo-sztabowe, a także sześć par specjalistycznych butów. Ponadto Ukraińcy otrzymali od polskich przyjaciół dwa agregaty prądotwórcze, dwa komplety aparatów oddechowych, a także narzędzie wielofunkcyjne o nieco mylącej nazwie Hooligan, czyli po polsku chuligan. Pospolite, choć niepospolite ruszenie ludzi o wielkich sercach wielkie przyniosło też rezultaty.
Dzięki temu właściwie bez pieniędzy z budżetu miasta e, udało się zrobić e, naprawdę piękny podarunek i piękną pomoc, który będzie tam w Ukrainie ratował życie i, i, i zdrowie ludzkie, a nie ma większej wartości.
Gospodarzom i darczyńcom przypomniał o tym symboliczny prezent od wyżnickiego starosty. Przebywając niedawno na froncie, otrzymał on z rąk żołnierzy z Bachmutu, wcześniejszych beneficjentów legionowskiej pomocy, ukraińską flagę. Po polsku napisano na niej: dla przyjaciół z miasta Legionowo, dziękujemy za ochronę nas. Z najlepszymi życzeniami od dziewięćdziesiątego trzeciego Wydzielonego Batalionu Obrony Terytorialnej Obwodu Wyżnickiego. Podpisali się pod nimi dowódca oraz jego podkomendni. W obecności między innymi swego zastępcy Piotra Zadrożnego i przewodniczącego Rady Miasta Ryszarda Brańskiego flagę odebrał prezydent Roman Smogorzewski.
Staramy się pomagać jak tylko możemy ludziom, którzy walczą o swoją ojczyznę i, i niosą pomoc również nie tylko w działaniach wojennych, ale też ratowaniu ludności cywilnej.
Wiele wskazuje na to, że raczej prędzej niż później wyjedzie z Legionowa w stronę Wyżnicy kolejny transport z cennym sprzętem, ważnym tak samo jak wszystkie poprzednie, bo nie tylko ratującym życie, ale także podtrzymującym obrońców na duchu.